Ring, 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 ring. Wysmuklisz mnie? <laughs> Dzień dobry moi kochani. Witam się z Wami serdecznie i dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, przychodzę do Was z moimi zakupami z AliExpress. I tutaj od razu powiem, wszystkie te rzeczy, które Wam będę dzisiaj pokazywać, sama sobie kupiłam. Tutaj nie ma nic sponsorowanego, tutaj nikt mi nic nie przysłał. Ja po prostu doszłam do wniosku, że chcę się z Wami podzielić rzeczami, które naprawdę uważam, że są fajne, które sama sobie kupiłam i uważam, że są po prostu warte zobaczenia. Oczywiście wiecie, nie wszystko wszystkim musi się podobać, umówmy się, <laughs> ale to jest AliExpress. Tam kupujemy różne rzeczy, te tańsze, te droższe i prawda jest taka, że nie warto kupować tych naj, najtańszych rzeczy. Ja już się przekonałam o tym wielokrotnie, począwszy od pędzli, które kupowałam, nie wiem, za dwadzieścia złotych, jakiś tam zestawik, tak? I okazywało się, że tak samo jest na przykład z rzęsami, z wieloma rzeczami. Naprawdę nie warto wydawać pieniędzy na te naj, najtańsze rzeczy. Oczywiście wiecie, ja tutaj nie mówię o jakichś, nie wiem, kolczykach, bo oczywiście kolczyki są też z AliExpress, ta bluzeczka też jest z AliExpress. Słuchajcie, mam tutaj trochę tekstyliów, mam troszeczkę właśnie rzeczy takich makijażowych, ale nie będę dzisiaj pokazywała Wam pędzli, dlatego że pędzle to jest tak obszerny temat, że to trzeba by było zrobić odrębny filmik. Tutaj wiecie, jeżeli chodzi o pędzle, to, to ja sobie napiszę do kilku firm, może zechcą dać nam jakieś, wiecie, rabaciki, jakieś chociażby, nie wiem, zestawy na rozdanie, cokolwiek, wiecie, coś dla Was, także nie na zasadzie, że, że ja tutaj pokazuję, polecam i nic z tego nie mamy, nie? Umówmy się, coś z tego powinno być. <laughs> Przynajmniej, wiecie, przynajmniej dla Was jakiś rabat. No i dla mnie, tak, no bo ja z rabacików też bardzo często korzystam. Jeżeli je dostaję, to też często z nich korzystam, także to gwoli jasności. No i dobra, słuchajcie, przechodzimy po kolei do rzeczy, bo ja mam ich całą, całą masę. No dobrze, jedna z pierwszych rzeczy, to mi przyszło niedawno, to jest taki szaliczek z futerka, oczywiście sztucznego i to jest, wiecie, coś takiego, jest nam cieplutko tutaj w szyi, jest to bardzo miłe, bardzo przyjemne. Czekajcie, tu ma taką dziurkę i to się tak przeplata, o, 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 o. No i tak po prostu, nie? Jest cieplutkie, milutkie, mięciutkie, wiecie, ja często na szybko wychodzę z psami, to czasami nawet, za, wiecie, coś zarzucam, ale tu szyję ja muszę mieć zawsze zakrytą, więc to jest dla mnie ważna rzecz.
I to jest nie pierwszy taki szaliczek, jaki sobie kupiłam. Wiecie, no one się niszczą. Nie był jakiś drogi, nie pamiętam, coś koło chyba dwudziestu złotych kosztował. Oczywiście tak, słuchajcie, wszystkie linki, jakie tylko znajdę, to wszystko powrzucam Wam na dole w opisie. Ale wybaczcie, jeżeli nie będzie wszystkiego, dlatego że tutaj jest no parę ładnych rzeczy takich, które ja kupowałam już dość dawno temu. Wiecie, te aukcje mogą być już nieaktywne. No i jakby odgrzebanie w takiej ilości zakupów, które ja poczyniam, to nie jest taka prosta sprawa. To tak tylko chciałam Wam powiedzieć. O, kucyk mi się zmierzwił. Kolejną dużą rzecz pokażemy. To jest mój kolejny plecaczek z AliExpress. Bardzo lubię taką, wiecie, taka wielkość. Do tego on tutaj ma długie paski, tak, bo można to sobie za, po prostu zarzucić jako plecak, ale można to też poluzować i ja to po prostu przerzucam sobie, wiecie, i noszę jak listonoszkę. Tak mi jest po prostu najwygodniej. On jest z mięciutkiej takiej ekoskórki, naprawdę bardzo przyzwoicie wykonany i o dziwo nie śmierdzi. Nie wiem, czy kojarzycie te takie z bazarku chińskie różne torebki, one miały taki specyficzny swój, swój smrodek. I ja kiedyś tam też zamawiałam właśnie na, na AliExpress jakieś takie tanie torebki, takie naprawdę tanie, tanie i one tak właśnie charakterystycznie śmierdziały. Te absolutnie nie śmierdzą. Nie wiem, ten plecaczek kosztował chyba coś koło siedemdziesięciu złotych. Oczywiście, tak jak mówię, linki, jeżeli znajdę, to będą na dole. Do plecaczka powinnam mieć, bo go niedawno kupiłam, no jeszcze jest opakowany. I plecaczek był z taką, nawet nie wiem jak to nazwać, no z takim czymś, z portfelikiem, nie wiem, na klucze, na coś tam. No takie, takie coś, nie? Zrobione dokładnie z tego samego materiału, pasujące po prostu do plecaczka. Może być. Tutaj jest też zaczep, więc mogę sobie go, nie wiem, przyczepić gdzieś tam i tutaj mieć, no nie wiem, krople do oczu chociażby, których używam ciągle i namiętnie w dużych ilościach i nawet jak mi się odepnie i, i zgubię, no to trudno, to nie będą klucze, tak? No dobrze, to to był jeden plecaczek. Tutaj przy okazji jeszcze pokażę Wam okulary i tutaj tak wiem, część z Was się przeżegna nogą i powie, nie, Tryfonka, co Ty wymyślasz, okulary na AliExpress, no chyba żeś oszalała dziewczyno. Słuchajcie, te, na przykład te okulary, o te, zobaczcie, jakie są ładne. Ja je kupiłam jeszcze w zeszłym roku na tych w zeszłorocznych wyprzedażach, więc na pewno do nich linka nie będę miała. Wiecie co? I powiem Wam szczerze, że próbowałam odszukać do tego filmiku, z jakiej to było firmy. Ja niestety, no wiecie, no nie jestem w stanie dokopać się do tych bardzo dużo, dużo wcześniejszych aukcji, bo nie wiem, jaka to była firma, bo jakby wszystkie okulary, które w zeszłym roku zamawiałam, to były okulary, które miały wszelkie certyfikaty, czyli były nie tylko z polaryzacją, którą łatwo jesteśmy sobie w stanie sprawdzić, tak, jeżeli mamy na przykład u optyka zrobione okulary przeciwsłoneczne z polaryzacją, to wystarczy je, wiecie, prze-, przekręcić, tak? I wtedy wiemy, że jest, że jest ta polaryzacja. Natomiast te firmy miały też certyfikaty, jeżeli chodzi o promieniowanie U V A, U V B.
Także to było bardzo fajne. Okulary kosztowały coś między czterdzieści a pięćdziesiąt złotych, także nie były też z tych za dziesięć złotych. I tutaj jestem w stanie uwierzyć, że rzeczywiście te filtry są. Słuchajcie, rzecz jak najbardziej na czasie. Oczywiście na AliExpress kupicie różne różniste maseczki. Ja bardzo często przez te materiałowe nie jestem w stanie oddychać, po prostu się duszę. W związku z tym noszę różne półprzyłbice. I wzięłam sobie taką, zobaczcie. Ona jest dość niska, tak, także tutaj będzie mi zasłaniać, natomiast tutaj mam bardzo dobre pole widzenia. No jedyne co, to ona jest taka naprawdę, wiecie, plastik sanfastik, droga nie była, więc umówmy się, to nie jest jakieś coś super. Niemniej jednak jest zakładana normalnie na uszy, tak jak okulary, a ja ym, często mam problem z tym, że jak mam te gumki, to one mnie strasznie uwierają, są niefajne. Nie wiem, jeszcze, jeszcze w tym nigdzie nie byłam, bo to też niedawno przyszło, więc zobaczymy, jak mi się to będzie sprawdzać, poza tym, że paruje strasznie, ale wiecie, to jesteśmy w stanie zdezynfekować i wiem, że to jest czyste, tak? Aha, i maski przychodzą dwie w takim pogiętym opakowaniu, no ale dobra, z Chin przyleciało, nie? Okej, to w takim razie sięgamy po kolejny plecaczek. Czemu mnie to nie dziwi? Plecaczki, fajna rzecz, tak jak mówię, lubię mieć w różnych kolorach, bo to jest takie kończenie gdzieś tam naszego stroju. Ja nie jestem z tych, co kupują markowe torebki za miliony monet, po prostu nie, uważam, po prostu mi jest szkoda kasy na to, umówmy się. Taki plecaczek, jak mi się znudzi, to go po prostu puszczam dalej w obieg, tak? Po prostu oddaję, podarowuję na różne bazarki. Słuchajcie, tak w ogóle właśnie są, jest masa bazarków charytatywnych, nie wiem, chociażby dla zwierzaków, bądź też na jakieś tam inne cele, jakie kto sobie życzy. I wiecie, zawsze takie rzeczy można gdzieś tam przekazać dalej, niekoniecznie wyrzucać. Ja jestem, no ja na przykład nawet, wiecie, nawet torebki e, takie prezentowe, jak od kogoś dostaję, to też je wykorzystuję później, w ogóle nie widzę w tym problemu. No dobrze, czyli tutaj mamy plecaczek, tym razem złoty, jak widać dopiero co przyszedł, bo jeszcze jest z tymi wszystkimi folijkami. On jest dość pojemny, w środku ma kieszonkę, dość ładnie wykończony. Tu ma kieszonkę też na, na jakieś takie bardziej podręczne rzeczy. No wiecie, taka, taka torebka do sklepu, nie? Pierwszy raz w życiu, słuchajcie, kupiłam na AliExpress buty. To są takie sneakersy. Wyglądają bardzo ładnie. Nie wiem, czy one nie są na mnie ciutek za małe. Ja muszę tutaj dobrze to rozsznurować, bo one też niedawno przyszły. Wzięłam pół rozmiaru większe niż biorę normalnie. Mogłam wziąć chyba rozmiar, tak mi się przynajmniej wydaje. Słuchajcie, takie buciki naprawdę leciusieńkie, nieśmierdzące, wiecie, nieśmierdzące tym takim plastikiem, klejem, nie wiem czym. Buty, które myślę, że stanęłyby naprawdę z powodzeniem w niejednym butiku. Kosztowały mnie chyba osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt złotych, jakoś tak. No i teraz pokażę Wam kolejne rzeczy, które po prostu uwielbiam i bez których nie wyobrażam sobie mojego wyjazdu. To są czapki, czapki bejsbolówki, bardzo proszę. Bardzo często mnie można zobaczyć właśnie w jakichś bejsbolówkach, ze względu na to, że ja jak gdzieś wyjeżdżamy, ja lubię mieć osłoniętą twarz od słońca, jeszcze do tego duże okulary, oczywiście pięćdziesiątka, na twarzy, bo przecież, no wiecie, trzeba dbać o swoją skórę, nie? I zobaczcie, jaka ta czapeczka jest fajna. I jeszcze nie wiem, czy właśnie, czy ją sobie zachowam, czy pójdzie właśnie dla moich bratanic. Wzięłam takie, tak naprawdę to wzięłam z myślą o nich, ale te, te są <laughs> bardzo ładne. I zobaczcie, tutaj jest kolejna. One mają takie naszyte tutaj kryształki. Naprawdę całkiem fajnie są wykonane. I tutaj jest taka sama, tylko, tylko ciemniejsza. O, widzicie? Całkiem spoko wyglądają. No i z czapeczek taka, która pójdzie na pewno do którejś z moich bratanic, no bo tutaj jednak troszeczkę za dużo się dzieje. Pójdzie, nie wiem, dla Zuzi. Zuzia jest taka, wiecie, jak sroczka, jak ciocia, więc, więc myślę, że, że to będzie dla Zuzi. W, w ogóle tam jest masa rzeczy właśnie dla dzieciaków, takich i ciuchowych, i takich dodatków różnych. I ja jeszcze sobie wzięłam. No dobrze, to w takim razie mamy z głowy temat tekstyliów, tak? Zostały mi rzeczy jeszcze makijażowe i takie, że tak powiem, podręczne. I tak, tu chcę Wam jeszcze pokazać tą bluzeczkę. Nie pokażę Wam z daleka, bo nie jestem w stanie odejść, ale tak, to jest bardzo przyjemna bawełenka, cieniusieńka. Muszę zobaczyć, jak jest wykończony, wiecie co, wszyty tutaj rękaw, dlatego że troszeczkę czuję tą koronkę, a ja jestem strasznie wrażliwa na takie rzeczy. Natomiast absolutnie nie ma tragedii. Nie, nie, nie. Jest, byłabym w stanie założyć tą bluzkę i po prostu w niej wyjść. Gdzieś tam od czasu do czasu coś mnie kujnie, więc nie wiem, czy nie, nie będę musiała sobie tych szwów jakoś tam zabezpieczyć, żeby mnie nie kuły. Natomiast tak w ogóle, no to wygląda po prostu ślicznie, nie? No i tych bluzeczek różnych, przeróżnych, no mam całą masę, wiecie, nie chciałam ich tutaj ciągnąć, bo tak na dobrą sprawę mi się już, wiecie, zlewają zakupy z AliExpress i nie z AliExpress i nie chcę, wiecie, pokazać też czegoś, co z AliExpress na pewno nie było, tylko z jakiegoś innego sklepu. No, no, a wszystko jest made in China zazwyczaj, ewentualnie Turcja. No i słuchajcie, przyszedł dzisiaj taki dość duży pojemnik, który chcę sobie tutaj postawić. Tutaj mi stoją pędzle. Ja bardzo nie lubię, jak pędzle się kurzą, a tutaj jest taka fajna pokrywka. W związku z tym ja sobie tutaj poustawiam te moje pędzelki, które mam, że tak powiem, na podorędziu. Wiecie, one są czyściutkie. Zamknę tutaj sobie i w momencie, kiedy będę potrzebować, będę miała je zupełnie pod ręką, bo mam jeszcze tu pochowane w szufladkach, ale oczywiście, wiecie, do szufladek ciężej się dostać, bo jak tam sobie nastawiam czegoś, no to nie będę mogła się dostać, ale to jest fajne, już mi się podoba. No i słuchajcie, bo z całą pewnością będziecie pytać, te tuby też są z AliExpress i na przykład one mi służą do przewozu pędzli, jak właśnie gdzieś wyjeżdżamy, bądź też jak właśnie gdzieś jeździłam na makijaże, no to takie tuby są bezcenne, dlatego że w ten sposób przewożę Zimę. Rozpinam i mam dwa kubeczki. W jednym kubeczku mogę mieć pędzelki do twarzy, w drugim do oczu. I wiecie, nic mi się nie miącha, nie, nie szukam, albo na przykład w jednym kubeczku większe, w drugim mniejsze. No jest to, jest to po prostu bardzo, bardzo wygodne, umówmy się. No i spójrzcie tutaj jeszcze, to ma dwie szufladki, takie mniejsze, no, które są w stanie sporo rzeczy pomieścić. Zaraz zobaczymy. Na przykład mam pomadkę Bourjois, jest w stanie, jestem w stanie ją położyć w poprzek. Także to nie jest, wiecie, widzicie? Także to nie jest jakieś maleństwo. I tutaj jest jeszcze szufladka dość duża, taka o, widzicie, po całości. Także no, z tego jestem bardzo zadowolona. Byłam ciekawa, jak to jest wykonane. Wykonane jest, no wiecie, to jest to plastik, tak? Umówmy się. Natomiast kosztowało to coś chyba osiemdziesiąt złotych, czy jakoś tak. Myślę, że teraz na tych promocjach jedenastego mogą być tańsze. Także tak, ja sobie jeszcze pewnie taki dokupię z jeden, właśnie, właśnie ze względu na chociażby pędzle, żeby tutaj mi się nic nie stało i nie kurzyło. No i tak jak, tak jak Wam mówiłam, tutaj jest kolejny pojemniczek. O, widzicie, na trzy szufladki. Tutaj mam kredeczki, tutaj mam pędzelki i taki jeszcze jeden mniejszy stoi tutaj. Jeżeli chodzi o pojemniki, to nie ma sprawy, bo ja niedawno, no ten kupowałam dopiero co, te też niedawno komuś wysyłałam i widziałam, że były, więc nie ma problemu, te pojemniki Wam podlinkuję. One naprawdę są bardzo wygodne, wiecie, nawet do łazienki, żeby postawić, żeby postawić sobie te jakieś kremiki, coś tam, żeby, żeby na wierzchu nie stało, żeby się nie kurzyło. No i z takich organizerków, słuchajcie, zakupiłam sobie jeszcze taki na kolczyki. Klipsy, jak i kolczyki kupimy na AliExpress. No i do tego taki właśnie stojaczek na, nie wiem, milion pięćset, sto, dziewięćset, tychże też się znajdzie. Uważam, że pomysł jest bardzo fajny. No jeżeli chodzi o akcesoria, to oczywiście wszelkiego rodzaju naszyjniki, które u mnie widzicie, to też jest zawsze AliExpress. Zobaczcie, jakie to jest ładne. I to kosztowało, nie pamiętam, piętnaście złotych. Jest to na długim łańcuszku, do swetra idealne. Naprawdę bardzo ładna rzecz. Ja często właśnie jak robię zdjęcia, to gdzieś tam w tle tego typu wisiorki leżą. No i tutaj mamy taki długi sopel. O, widzicie? Też na takim długim sznureczku, wiecie, do, do zawieszenia w momencie, kiedy mamy na przykład właśnie jakiś sweterek na sobie, żeby wysmuklić się, bo wiadomo, że, że takie rzeczy bardzo, bardzo ładnie wysmuklają nam sylwetkę. Więc ja takich mam całą masę. Może mnie wysmuklą, co? Ring, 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 ring. Wysmuklisz mnie? <laughs> No i oczywiście, jeżeli chodzi o biżuterię, no to cała, całą masę mam różnych y, bransoletek. Natomiast wiecie, co zauważyłam? Tego typu bransoletki trzeba przechowywać gdzieś w zamknięciu. Zobaczcie, ta leżała dosłownie może, nie wiem, ze trzy tygodnie pomiędzy jednym a drugim wyjazdem. Leżała na wierzchu, nie schowałam do szkatułki, tylko po prostu leżała sobie w garderobie i już delikatnie zaczęła czernieć. W związku z tym myślę, że mm, no pewnie to jest taki, wiecie, jakiś tam kiepawy metal, który wchodzi w reakcję z tlenem i trzeba, no trzeba o to zadbać, żeby po prostu to gdzieś schować, żeby, żeby nam to nie niszczało. No i tu chciałam Wam jeszcze pokazać jakieś tam inne kolczyczki, które sobie kupiłam. No jest ich cała masa. Znaczy ja akurat kupuję klipsy, dlatego że <laughs> dlatego, że jedna dziurka jest, że tak powiem, czynna, a ta jest zarośnięta, więc muszę iść sobie przekłuć uszy. Ale wiecie, to jest tak skomplikowana czynność, że jakoś tak nigdy o tym nie myślę. Po prostu nigdy o tym nie myślę. I za każdym razem dopiero jak jadę do Daniela i wiem, że on chciałby właśnie założyć mi jakieś fajne kolczyki i wiem, że na przykład będziemy robić fajne zdjęcia i sobie myślę, kurde, znowu, znowu zapomniałam w ogóle o tym. Ale okazało się, że można kupować takie właśnie też klipsy, tak jak kolczyki i właśnie wyciągnęłam na wierzch, więc teraz będziecie mi widzieć w klipsach. No i oczywiście co? No gąbeczki, gąbeczek cała masa, to, to jest nierozpakowana gąbeczka z imagic, to jest gąbeczka, którą ja dzisiaj rano prałam, więc ona zdążyła już wyschnąć. No i te gąbeczki z imagic, no to po prostu jest hit. Ja je kocham, uwielbiam. Teraz ostatnio znowu sobie kupiłam chyba z dziesięć sztuk, więc mam na zapas. No i kolejną rzeczą, która jest bardzo przydatna, przynajmniej tutaj u mnie, to są takie stojaczki na gąbeczki. O, proszę, proszę. No czyż nie słodko to wygląda? No i słuchajcie, rzęsy, rzęsy, rzęsiska, kępki, kępeczki z różnych firm. Tutaj mam jakiś no-name, tak na dobrą sprawę. Nie znam tej firmy, nie kojarzę. Natomiast mam jedną taką swoją ulubioną firmę rzęsiarską. I, on, i to jest firma, która nazywa się Shidi, Sidi. Nie potrafię tego przeczytać. Sami sobie zobaczcie. I z tej firmy serdecznie Wam polecam. Ja po prostu Wam podlinkuję tego sprzedawcę, czyli oficjalną stronę tej firmy, w której ja zawsze zamawiam, a Wy sobie po prostu dobierzcie model rzęs, bo to wiecie, to dobieramy do kształtu oka, do wielkości oka. Tutaj są, tu jest jakiś model większy, jakieś siedemdziesiąt jeden, ale co to oznacza, to nie mam bladego pojęcia. No i oni mają też bardzo fajne kępeczki. Takie bardzo naturalne, tutaj są akurat dziesiątki złapałam. Bardzo, bardzo je lubię. Niestety powiem szczerze, że dużo bardziej niż te, które dzisiaj mam naklejone, no ale, no ale wiecie, zdarza się najlepszym. I tutaj słuchajcie, kupiłam też takie, no spójrzcie, wiecie, całe te rzęsy, tak żeby przykleić je w całości, no to one by były za duże, ale teraz wyobraźcie sobie, że na przykład przycinamy je w tym miejscu i wykorzystujemy tylko o tą część. No i biorąc pod uwagę, że takie całe opakowanie kosztuje, nie wiem, dwadzieścia złotych, Coś około tego. A tutaj mamy par rzęs, nie pamiętam ile, nawet nie będę próbowała tego liczyć, ale dużo. W związku z tym, wiecie, dwadzieścia złotych to kosztuje para rzęs Wispisek, tak? Na przykład. A tutaj mamy ich sporo, więc nawet jeżeli część z tej rzęs nam odpada, tak, idzie do kosza, to i tak jest tutaj ich sporo. Weźcie sobie teraz, przyjrzyjcie się tym rzęsom. Czy nie, nie sądzicie, że Huda właśnie stamtąd te rzęsy bierze i wali taką cenę? Oczywiście, wiecie, ja nie mówię, że od tego sprzedawcy, ale wiecie, to tak, tak to wygląda. Nie, miłe są. Spójrzcie, jakie one są fajne. Widzicie? Takie puchate, na dość miękkim pasku. Ten pasek nie jest jakiś bardzo sztywny. E, fajne są. Wiecie co? Ja poszukam, poszukam Wam tej aukcji. Super są. No na pewno mają bardziej, wiecie, przyjazny ten pasek niż w tych rzęsach Hudy, bo tam to po prostu jest taki sztywniacki. Kupiłam raz. Byłam taka zła, słuchajcie, byłam taka zła na siebie, że sobie nawet nie wyobrażacie. Oj, nie pokazałam. Jessup też wypuścił gąbeczki. Gąbeczki Jessupa wyglądają tak, tak wygląda zapakowane. Też są bardzo, bardzo mięciutkie, także też spokojnie możecie się w nie zaopatrzyć. No oczywiście tutaj wrzuciłam standardowo pędzle Bailey, ale wiecie, pędzel to będzie zupełnie odrębny filmik, bo no, to jest bardzo obszerny materiał. I co my tu jeszcze mamy? Słuchajcie, mm, kupiłam, ale jeszcze nie używałam, więc nie powiem Wam, czy są fajne. Takie ala gumowe sznurowadła? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. <laughs> Jeżeli ktoś używał, to niech mi napisze w opisie, czy używaliście takich gumowych. Jakoś mi się wierzyć nie chce, żeby to było dobre, no ale okej. Zobaczymy, przesznuruję, zobaczymy. No i tak na dobrą sprawę, wiecie co, dochodzimy do końca. Tutaj wrzuciłam jeszcze jakieś jedne okulary, które niedawno kupowałam. Ale tutaj sprzedawca nie przysłał mi certyfikatu. I wiecie, wydaje mi się, że to jest tak, że jeżeli na przykład mamy do czynienia z jakąś marką własną i ze sklepem firmowym tej marki, to wydaje mi się, że jeżeli piszą w tym sklepie, że tutaj te filtry są, to raczej one są, wiecie. No nie, nie podejrzewam, że jakieś dobre filtry, filtry są w okularach za dziesięć złotych, tak, no bo tutaj bym się zastanawiała, ale te kosztowały, nie pamiętam, coś koło czterdziestu czy pięćdziesięciu, jakoś tak. Bardzo mi się podobały, więc ja po prostu sobie wzięłam, mówię, na własną odpowiedzialność. A jak będę kiedyś u optyka, to zapytam, czy to można w jakikolwiek sposób sprawdzić. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że jakież było moje zdziwienie, słuchajcie, bo tak, to przychodzi w takim etui, no i do tego jest szmatka, ale szmatka jest logowana. Uwaga! Tadam!
Się troszkę zdziwiłam, nie? Także śmiem twierdzić, że Oriflame po prostu produkuje w Chinach jakieś okulary, które sprzedaje w swoich katalogach. Nie wiem, bo ja nic z Oriflame'u, nie wiem, lata świetlne nie kupowałam. Myślę, że to są po prostu te same okulary, wiecie, jeżeli nawet szmatka jest logowana, to no cóż. No ale to takie moje przypuszczenia. Oczywiście ja nic nie wiem na pewno, tylko, tylko to są takie moje gdybania, nie? A oczywiście na AliExpress kupuję w ilościach hurtowych wszelkiego rodzaju jednorazowe grzebyki, jednorazowe aplikatory do ust, tego typu rzeczy. Bo wiecie, jak malujemy siebie, to jednak schodzi tego mniej, ale jak malujemy kogoś, no to za każdym razem jednak każde włożenie spiralki do tuszu na przykład, no to to jest jeden, jeden aplikatorek, tak? Więc, więc tego idzie naprawdę w dużych ilościach, no ale na AliExpress naprawdę to są tanie rzeczy, także serdecznie Wam polecam. I słuchajcie, imagic poza tymi świetnymi gąbeczkami okazało się, że mają też pędzle. Pędzle zaraz Wam tak tylko pokażę, bo ja ich jeszcze nie odpakowywałam, ale pędzle przyszły z taką piękną, zobaczcie, kosmetyczką. Ja kosmetyczki wszelakiej maści uwielbiam. W tym poprzednim filmiku, ja Wam go podlinkuję pewnie ze trzy razy w tym filmie, jeżeli się oczywiście da, bo nie wiem, czy sprzed roku filmik się da podlinkować. W każdym razie w tym właśnie poprzednim filmiku pokazywałam Wam różne, różniste takie akcesoria podróżne i właśnie między innymi różne kosmetyczki. No i tutaj ku mojemu zdziwieniu pewnie było nawet napisane, że te pędzle są z kosmetyczką, tylko wiecie, Marzenka nie przeczytała, nie? To przecież Tryfonka nie czyta opisów, umówmy się. W ogóle kto czyta instrukcję obsługi? <laughs> Halo, halo! No, napiszcie mi w komentarzach, kto czyta instrukcję obsługi? Która z Was czyta instrukcję obsługi? Jedyną instrukcją obsługi, po jaką się pokusiłam, to była instrukcja obsługi do tego właśnie Canona, którego sobie zakupiłam. No, otworzyłam, no i przeczytałam, na co mam uważać i mniej więcej, który guzik do czego, do czego służy. Koniec. Wiecie, ani jak ustawić przesłonę, ani jak ustawić to, ani ustawić tamto. Nie, po prostu ten, ten guziczek do tego, ten guziczek do tego i serać kobito. A miałam dobre chęci. No i po co czytać? Po co czytać instrukcję obsługi, jak tam nic nie jest napisane? Umówmy się. No. No to jeszcze na sam koniec pokażę Wam tutaj te pędzle z imagic. To są pędzle z włosia syntetycznego, ale patrzę, że jest kilka. O, tutaj jest jakiś taki ciekawy kształt. O, ten też może być fajny. Są z tego włosia mm, takiego, które udaje włosie naturalne. No nic, ja to wszystko, wiecie, rozpakuję i Wam później pokażę na, na spokojnie. Z całą pewnością zrobię filmik o pędzlach, ale tak jak Wam mówię, muszę się odezwać do firm, do producentów pędzli. Może, wiecie, może od kogoś coś dostaniemy, nie?
No chociaż, wiecie, jakiś rabacik, chociaż troszeczkę. Albo chociaż, nie wiem, zestaw na rozdanie, nie? To jedna osoba by chociaż jeszcze skorzystała. Dobrze, moi kochani, bo wiecie, że ja mogę gadać i gadać i gadać i to się nigdy nie kończy. I tak miałam od dziecka i tak pewnie mi zostanie do samej śmierci, że Marzenę po prostu zamknąć to nie jest taka prosta sprawa. Dobrze, to ja Wam przepięknie dziękuję, przepięknie dziękuję za oglądanie, przepięknie dziękuję, że jesteście ze mną. Bardzo proszę, piszcie mi w komentarzach, jakie są Wasze zdobycze na AliExpress, co fajnego, nowego znaleźliście, co jeszcze tam można fajnego zakupić. No ja tam ostatnio kupiłam dla Marysi coś tam od Harry'ego Pottera, jakieś tam takie, wiecie, skarpety oczywiście, no tam masę, masę różnych rzeczy. Tutaj oczywiście to jest tylko taka kropelka w morzu zakupów, które Tryfonka poczyniła. Nie byłam w stanie nawet wszystkiego tutaj tego, tego znieść. Chciałam Wam pokazać te najciekawsze rzeczy, tak mniej więcej mignąć, że wiecie, rzęsy są fajne, to, to jest fajne. Tak, żebyście mniej więcej wiedzieli, na co zwrócić uwagę teraz, jak są te promocje. No dobrze, to ja Was ściskam, całuję. Przepięknie Wam jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście ze mną i oglądaliście to do samego końca. No, a dla wytrwałych chcę powiedzieć, sama jestem bardzo zdziwiona, ale ten podkład mam na twarzy już, poczekajcie, która jest godzina? Uuu, słuchajcie, zobaczcie, jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia osiem. Ja ten makijaż skończyłam robić około szesnastej, w sensie takim, że przed szesnastą. To jest podkład, którego ja nie przypudrowałam. Ja sobie położyłam tylko bronzer, róż, rozświetlacz. <clears throat> Raz się odcisnęłam przed nagrywaniem tego filmu, bo już wiecie, moja strefa T naprawdę tego wymagała. No i jestem w ciężkim szoku, bo to jest podkład drogeryjny za niewielkie pieniądze. No, to tak dla wytrwałych. Jeżeli ktoś jest bardzo, bardzo ciekawy, to napisz do mnie na priv, to może uchylę rąbka tajemnicy, bo myślę, że następny filmik to będzie właśnie z tym podkładem, dlatego że ten myślę, że dzisiaj zrzucę, a jutro bardzo szybko będę chciała zmontować, bo jutro już jest właśnie jedenasty i te promocje się zaczynają. Dobra, kochani, bo ja jestem w stanie zagadać na śmierć i Wy to doskonale wiecie. Dziękuję Wam. Dziękuję, że jesteście. Podkład jest super. Ja się do firmy w każdym razie zgłosiłam i mam nadzieję, że firma przyśle mi wszystkie kolory, żebym mogła dla Was nagrać filmik, taki wiecie, test długotrwałości od rana do późnego wieczora, z pokazaniem Wam wszystkich kolorów i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, całuski. Mua.